Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem NoName, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o czymś, co bardzo nas wszystkich irytuje, czyli ceny edycji kolekcjonerskich. Słowo, które najbardziej drażni kolekcjonera, to jest cena. Tak mi się wydaje i osobiście też tak mam. Jeżeli cofniemy się kilka lat wstecz, powiedzmy do edycji kolekcjonerskich, nie wiem, God of War'a, tak jak tutaj był, edycji kolekcjonerskich Assassina, jak tutaj spoglądam, na przykład tutaj był Black Flag, Trójeczka, Syndicate, nie wiem, jak był tu Uncharted. Naprawdę tutaj sporo rzeczy i ogólnie tutaj sporo figurek. I teraz sobie zadajmy pytanie, co tutaj poszło nie tak? Jest bardzo dużo zmiennych, które kształtuje cenę edycji kolekcjonerskich. Może zacznijmy sobie od tego najważniejszego. Wartość edycji kolekcjonerskiej określamy potem, jeżeli odejmiemy sobie na przykład tutaj cenę gry, wtedy mamy zawartość tutaj edycji i to wszystko możemy sobie zobaczyć, czy jest tego warte. Ale jeszcze pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i komentarz, bo o tym zapomniałem. Jeżeli to wszystko sobie tak będziemy sumowali, no to wtedy sobie możemy policzyć wartość rzeczy, które są w edycji. Jednakże edycja edycji nie jest równa, jak możemy się przekonać na przełomie lat. Edycje kolekcjonerskie zawierają wiele różnych rzeczy. Kiedyś było tak, że te edycje kolekcjonerskie były duże, obfite w gadżety, jednakże też się trafiały troszeczkę wykastrowane. Jednak obecnie kastracja edycji kolekcjonerskich przebiega w takim tempie, że przez rok się bardzo dużo rzeczy zmieniło, a najbardziej zmieniła się cena, no i też jakość wykonania. Idealnym przykładem tego, jak wszystko idzie w dół, jest edycja kolekcjonerska Assassin's Creed Valhalla. Jeżeli sobie porównacie rok wcześniej, czy tam dwa, jak wychodziło Odyssey. Trzy edycje kolekcjonerskie. Edycja Pantheon, czy ta największa, i te dwie mniejsze, nie pamiętam jak one się nazywały. Trzy edycje, wielkie figurki, pięknie wykonane, duże, duże, ładne kolekcjonerskie pudełka, piękna zawartość, cenowo nie odbiegały od tego aż tak, jeszcze to było w granicach tutaj normy, ale potem Assassin's Creed Valhalla, każdy się zastanawiał, kurczę, ale coś będzie super, ile będzie edycji? Jedna. Cena wyśrodkowana pomiędzy edycję standardową a edycję tą najlepszą. Dostajemy to na żywo, karton taki zwykły, jak nie wiem, zapakowany ekspres do kawy, czyli zero jakiegoś kolekcjonerskiego kartonu, gdzie zawsze mieliśmy to w Asasynach. Zawartość też wykastrowana na potęgę, pseudolimitowany nakład też, bo wiecie, nie było żadnych numerków. Samo wykonanie figurki, twarz, to też wszystko spadło w dół. Cena nieadekwatna do tego, co dostaliśmy. I to jest taki szybki przykład tego, jak to postępuje. I mnie to zastanawia, czy sam Ubisoft, tak, no ja na Ubisoftie, słuchajcie, się tutaj będę podpierał, dlatego że Ubisoft jest chyba największym tutaj producentem, przepraszam, wydawcą, bo jak wiecie, On posiada, zazwyczaj są firmy, te podwykonawcy, którzy robią to, ale jeżeli nawet porównamy figurki i edycje podwykonawców na przełomie lat, to też idzie w dół. Nie wiem, czy to na przykład Ubisoft im płaci mniej, czy po prostu chce zaoszczędzić, czy tamta firma taka jest. No, nie wiem, ale ten rok, jeżeli chodzi właśnie tamten przeszły do Asasyna, to był tragiczny, jeżeli chodzi o samo wykonanie figurki, jak i tej dodatkowej. Tak samo te ceny. Więc kiedyś mogliśmy dostać, słuchajcie, do 300-400 zł edycje kolekcjonerskie z grą, ze wszystkim pięknie, wypas ładnie zrobioną i każdego było na to stać. Teraz 300-400 zł to płacimy za grę, to raz, więc jeżeli chcemy sobie zakupić edycję, no to musimy doliczyć drugie 300-400, gdzie wychodzi nam już 800 zł. Więc teraz edycje takie standardowe wahają się od 500 do 800 zł, 850, a później niektóre też standardowe od 1000 do 1500 zł za edycję. Gdzie kiedyś za 1500 zł mogliśmy kupić 3-4 edycje, to teraz możemy kupić jedną. I nie, zawartość już nie będzie taka dobra. Idealnym przykładem takiego troszeczkę przystopowania w tej gonitwie szczurów, czyli dajmy większą cenę, a dajmy mniejszą zawartość, był CD Projekt Red, który wypuścił edycję Cyberpunka za 750 zł z grą, odejmiemy sobie 250, 500 zł cała zawartość. Idealnie zrobiona edycja kolekcjonerska z cudowną figurką, super artbookiem wielkim, brelokami, naszywkami, co tu jeszcze mieliśmy? Dodatkowym pudełkiem kolekcjonerskim, wszystko pięknie, ładnie zbite, ze steelbookiem. Piękna edycja? Można? Można. Więc to wszystko zależy tylko i wyłącznie tutaj od wydawców, producentów, czy chcą z nas zedrzeć kasę, bo 3/4 chce i zdziera z nas kasę. Wiele jest komentarzy takich, że to przestańmy kupować, to oni nie będą tego produkować. Nie, oni będą produkować. To nie jest tak, że na przykład Ubisoft nie przestał produkować te edycje, że po 3 wyszła jedna, no bo ludzie tego nie kupowali. No bo po prostu im się nie opłacało, tak? Zwalnęli jedną, wyśrodkowali sobie cenę, zrobili od cholery sztuk i więcej osób to kupiło i na jedno im wyszło, więc troszeczkę sobie zmniejszyli tutaj koszta produkcji i tak na to zarobili. To w ten sposób nie działa, ale no tak jak tutaj Cyberpunk jest idealnym przykładem, że jednak można w dobie tych edycji, tych czasów zrobić taką edycję. Jednakże jeśli byśmy się cofnęli kilka lat wstecz, to edycję typu Cyberpunka dostalibyśmy dzisiaj za 500 zł. Do tego też najważniejsze, trzeba doliczyć inflację. Palicho krajową, która jest gigantyczna, dziękujemy tym, co są, i do tego światową, która też to wszystko potęguje. Teraz jeszcze mamy czas tego wirusa. No to też troszeczkę te wszystkie ceny, to wszystko popodbijało. No jednakże, jeżeli to wszystko ze sobą sumujemy, no to jawnie wychodzi na to, że my jako kolekcjonerzy no jesteśmy troszeczkę przytulani od tyłu na edycje kolekcjonerskie i figurki. Tak mieliśmy na przykład przykład, figurka z Ghost Recon Breakpoint, nie, Ghost Recon Phantoms, wróć, figurka Kozaka. Kiedyś 100 zł.
A teraz tandetna figurka z Ubisoftu, ta, która po niej widać spadek jakości, 250 zł. I zobaczcie na przełomie lat, czy 150 zł drożej, tak no powiedzmy, że 200, później już cena spadała. Teraz można na przykład dostać na promocji 120. I tu jest teraz klucz wszystkiego, czyli spadek cen. Ceny edycji kolekcjonerskich wahają się po premierze w różny sposób. Przed spadają maksymalnie, ludzie to wykupują, później nie ma i cena w sumie wraca na poziom optymalny. Jednakże w przypadku na przykład osobnych figurek do różnych gier można łatwo wywnioskować, że cena później będzie niższa, więc jeżeli ktoś nie chce teraz, no to kupi później pod warunkiem, że ich nakład jest większy. No i tutaj jest problem, bo większość nakładów nie jest jawna i ciężko jest się dowiedzieć, ile było danych figurek. Ale tak jak w przypadku Ubisoftu jest prosta kalkulacja. Zawsze te figurki będą później i zawsze będą one tańsze, więc jeżeli ktoś nie chce, to niech się wstrzyma. Ale to pokazuje tylko to, że jeżeli na początek oni są w stanie wystawić figurkę za 250 zł czy tam 200, a później jest promocja na 130, 150 też w oficjalnym sklepie, oni dalej na tym zarabiają. Czy możemy zauważyć, że jawnie te ceny w sumie są też zawyżone, no bo wiedzą, że ludzie to kupią, no bo ludzie to kupują, no i ja sam kupuję na premierę. Ale ja kupuję na premierę też po to, żeby no zobaczyć sobie pierwszemu, jak to wygląda, wstawić materiał, żebyście mogli Wy też zobaczyć. Dzięki temu Wy możecie zobaczyć, czy to warto kupić. Ale cena edycji kolekcjonerskiej też jest zależna od wielu tutaj czynników. Wam powiedziałem tak, platforma, no to też się różnią, jednak teraz PC troszeczkę zrównuje się z konsolami, więc w tym przypadku tutaj może troszeczkę jest gorszy przykład. Czy edycja jest numerowana? I pytanie, czy jest to numerowanie skończone, czy nieskończone? Czy skończone, czyli takie, że mamy określoną liczbę sztuk, powiedzmy 13 tysięcy z kawałkiem, tak jak było w przypadku edycji kolekcjonerskiej For Honor, czy nieskończone, tak jak w przypadku Assassin's Creed Valhalla, gdzie mieliśmy numer, nie wiem ile ja to miałem, 20 coś tysięcy, 22 848, nie wiem na ile, tak? Więc to jest właśnie przykład nieskończonej edycji, bo jeżeli na przykład skończą się one, a stwierdzą, że jest takie zainteresowanie, to je po prostu dorobią. W takim przypadku, jeżeli są skończone, no to już troszkę ciężej. Więc platforma, zawartość też tutaj kształtuje cenę, czy jest numerowana, czy jest nienumerowana i tytuł gry. Najważniejszym aspektem ceny edycji kolekcjonerskiej generalnie jest tytuł, który ją kształtuje. Bo teraz Wam podam ciekawy przykład. Jeżeli na przykład mamy gry typu God of War, Days Gone, Horizon Zero Dawn, The Last of Us, to są marki, to są wyrobione tytuły, które automatycznie podbijają, czy Resident Evil. Zobaczcie, jakie są ceny tych edycji. Mortal Kombat, 1500 zł za maskę, gdzie później ona na promocjach za jakiś czas można było kupić za 500 zł. To są właśnie marki i to są przykłady tego, jak można na początek nałapać klientów, a później już troszkę to obniżyć, gdzie niektórzy mogą złapać to sobie na promocjach.
Ale fajny przykład, edycja kolekcjonerska Little Nightmares 2. 250 zł, czy tam 230, w zależności od sklepów. Figurka, steelbook, gra, wszystkie różne takie dodatki, artbook. Za tyle można to wsadzić, jak widzicie, ale no tam cena gry też troszkę była niższa, ale jednak można. Więc zależy, jak bardzo jest, jak dana firma, która to robi, jest wielka, tak wielkie też będą ceny, jak dany tytuł też jest wielki. Bo jeżeli są jakieś tańsze gierki, które też dostają edycję, no to tak cena nie jest wygórowana. No nie wiem, mieliśmy Desperado, tak? Chyba to była gra Iron Harvest, tam chyba 400 zł kosztowała. Czy 350? Muszę sprawdzić. No 360 zł w zależności od sklepów, więc oczywiście to jest mniejsze firmy, ale można, ale to też właśnie Wam pokazuje, że czym jest większa firma, ma dany tytuł, daną wyrobioną markę, no to ta cena troszkę będzie większa. No naprawdę jest tu tyle zmiennych, ale najważniejszym aspektem tego całego materiału jest pokazanie Wam wprost, że ceny będą cały czas rosły. Firmy nie są w stanie nam już dawać edycji kolekcjonerskich niektóre, jeżeli gra jest na przykład wyceniana, jest tych lepszych, za 300-400 zł, gdzie sama gra już kosztuje prawie 300-350. Więc tu jest problem, więc jeżeli niektórzy na przykład mówią, że dana edycja jest wyceniona na, nie wiem, na 700 zł i powiedzą, że to jest dużo, gdzie na przykład w danej edycji dostajemy grę w wersji Ultimate, czy jeszcze jakiejś tam hiper ultra naładowanej, która ma sezon pasa, wszystko, gdzie to jest drogie, to nie wychodzi tak źle. I tutaj na przykład jest to w Ubisoftie, gdzie właśnie dostajemy te gry w innej wersji, więc to też trzeba inaczej ceny odejmować. No naprawdę, na początek warto sobie przeanalizować to, z czego się składa dana edycja, porównać sobie cenę gry, odjąć ją sobie i zobaczyć, czy to, co resztę, co dostajemy, jest warte tych pieniędzy. Tak trzeba robić i wtedy faktycznie zobaczymy, czy to ma sens, czy nie. Ale nawet jeżeli na to będziemy patrzyli, nie zmienia to faktu, że jeżeli w danym roku mamy do kupienia, nie wiem, 10 edycji kolekcjonerskich, czy tam 6, każda po 800 zł, gdzieś około 5000 zł musimy wywalić na edycje kolekcjonerskie, to coraz mniej osób sobie może na to pozwolić. Zrobię też materiał dla Was dotyczący, jak kupować edycje kolekcjonerskie, w którym troszeczkę właśnie na ten temat Wam powiem, czy warto się rzucać na dane edycje od razu, czy nie i w jaki sposób później dostać, bo wiele dostaję takich wiadomości, więc to też jest idealny temat właśnie na serię Pogadane. Więc napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie o cenach edycji kolekcjonerskich, ale tak przyjrzyjcie się im dokładnie, bo widzicie, tu jest bardzo wiele zmiennych, które je kształtują, bardzo dużo czynników, które je tutaj kształtują na początek, a raz później, jak ceny spadają. Wiele edycji mamy właśnie, których, słuchajcie, te pieniądze troszeczkę z nas wypruwają. Nie wiem, edycja SpongeBoba za 1500 zł, Biomutant 1500 zł, ta lepsza. Co tam jeszcze było? Detroit 1500 zł była, a później była promocja na przykład za 600-700.
Można. I to też schodzi. Oczywiście sklepy czyszczą, powiedzmy, te magazyny z tego, żeby im to zeszło, ale jednak można później kupić troszeczkę taniej. Ale to wszystko poruszymy w filmie tym drugim, o cenach, o tych, jak kupować edycje kolekcjonerskie, ale w tym materiale mam nadzieję, że Wam jakoś to wyjaśniłem. No i niestety nie mam tutaj dobrych dla Was wiadomości. No będą nas przytulali od tyłu cały czas, jeżeli chodzi o te ceny, no nic tutaj nie zmienimy, nieraz zawartość woła o pomstę do nieba. Jakość tych wszystkich rzeczy też spadła względem poprzednich lat. No niestety, no weszliśmy w masówkę i tak to wszystko się tutaj prezentuje. No jakoś my, kolekcjonerzy, musimy z tym żyć, więc albo to będziemy robili i dalej kupowali, albo nie. No nie da się tu, nie ma tutaj innego na to złotego środka. No niestety, no jest inflacja, więcej zarabiamy, ale wszystko jest droższe i wychodzi w sumie na to samo. Więc co z tego, że te kiedyś kupowaliśmy po 500 zł, teraz kupujemy za 800, patrząc na inflację, w sumie na jedno wychodzi. I najważniejsze podsumowanie tego wszystkiego, to, że macie więcej na koncie, nie oznacza, że możecie więcej kupić. Ale niestety bardzo wiele osób tego nie rozumie. No cóż, tak więc serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych na moim kanale serii Pogadane, jak i innych. Zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!